Pierwszy odcinek.
Numer 1.
Jak się odnaleźć w nowym kraju?
Pierwsze, co zrobiłam, to sobie stworzyłam sieć kontaktów. Jak to zrobiłam? Możesz mnie <laughs> Otóż znalazłam, po prostu zrobiłam mały research w internecie, jakie są organizacje i stowarzyszenia.
Jak?
I zaoferowałam tym organizacjom i stowarzyszeniom pomoc. I, bo wiesz, nie wszystko trzeba w swoim życiu robić za kasę, tak? O, <laughs> otóż nie trzeba. Na przykład, ale nie w Danii, przecież ludzie pracują wolontaryjnie.
Tabu. No.
I to jest dość powszechne, więc zaoferowałam tym wszystkim organizacjom, że ja mogę wam pomóc.
I co, ktoś się odezwał?
Nie. <laughs> Nie, no z jedną organizacją współpracowałam. Ale poznałam fajnych ludzi. I organizowaliśmy czasem jakieś spotkania.
No, to jest dobre. No, ale ja tak naprawdę nigdy nie chciałam się z Polonią bratać, jak tutaj przyjechałam. Postanowiłam, trochę byłam obrażona na Polskę i postanowiłam, nie, ja będę poznawać, po pierwsze będę sama ze sobą, zostanę trochę z mężem, a po drugie, to ja nie chcę ludzi poznawać, ludzie mnie denerwują, a już Polacy to w ogóle.
Tak? Ale jesteś, Boże, jakiś ciebie snob.
Tak, a społeczna <laughs> jestem.
Warszawianka.
I stwierdziłam, że nie chcę poznawać Polaków, bo po co ja mam poznać Polaków, skoro z Polski wyjechałam.
Nie, fajnie.
Ale powiem ci, za każdym razem, kiedy poznawałam tutaj Polaka, to czułam jakąś sympatię i więź do nich, z nimi.
Więź.
I tak sobie pomyślałam z czasem, może to nie jest takie złe, żeby się jakoś właśnie zaprzyjaźnić z Polakami.
I dlatego się przyjaźni tylko ze mną. Takie głupie.
Poszłam sobie do sklepu polskiego, moja droga. Jak sobie pomyślałam o tym, że jednak będę się zbratać z Polakami. Kupiłam sobie kabanosy, ogórki i było mi bardzo dobrze.
A nie, ja miałam coś innego. Ja jak przyjechałam do Danii, no dobra, trochę skomplikowane to było, ale kiedy pojawiłam się za granicą, to miałam silną potrzebę komunikacji z Polakami. Z tego względu, że uważałam, że Polacy przecież mogą mi powiedzieć, co jest, jak, gdzie ja powinnam pójść, jak znaleźć pracę, łatwiej język. Wszyscy mi wytłumaczą, przecież znają system polski, znają mentalność polską, więc mi wszystko wytłumaczą. Po jakimś czasie stwierdziłam, że jednak trochę się rozczarowałam i odcięłam się od Polaków.
I tak mnie poznałaś.
I tak poznałam Magdę.
Ja wierzę w siłę Facebooka. Facebook jest fantastyczny. Zapisujemy się na grupy, poznajemy nowych znajomych. Tak poznałam Milenę, poznaję teraz nowych ludzi w ten sposób. Ale jak na przykład jak znaleźć Polaków w krajach, gdzie internet nie jest popularny?
Wiesz co, ale jedna rzecz. Ja myślę, że też robimy pewien błąd, tak? Bo kiedy jesteśmy w Danii, łapiemy się za każdego Polaka, którego spotykamy. Może nie tylko w Danii, wszędzie, na samym początku, tak? Jak się ustrzec spotykania kogoś, kto może nie jest do końca fajny albo uczciwy, albo nie jest normalnym człowiekiem, tylko myśli o tym, jak tu ciebie wykorzystać, albo nie wiem, w jakiś inny sposób oszukać, tak?
A jak się...
No, normalnych ludzi szukajmy w normalnych miejscach.
Dokładnie.
Więc podejrzewam, że na żadnej imprezie normalnych ludzi nie spotkamy. Okej, może zdarzają się przypadki, czasami zdarza się.
Czasami.
Jeżeli chodzi o mnie, <clears throat> gdzie ja szukałam towarzystwa? Szukałam towarzystwa pośród ludzi, którzy coś robią. To znaczy, zapisałam się do różnych stowarzyszeń. Pierwsze, co zrobiłam, to poszukałam sobie stowarzyszeń. Czy miejsc, gdzie się spotykają Polacy, nie tylko po to, żeby wyjść do klubu i się upić, ale żeby na przykład sobie porozmawiać o czymś. Albo obejrzeć jakiś film, inne rzeczy kulturalne. Zawsze oczywiście są różne sytuacje i na pewno jest też tak, że spotykamy, jak mamy spotkać kogoś złego, to go spotkamy prawdopodobnie, ale jak już ich szukać, to przynajmniej w takich miejscach, gdzie jest te większe prawdopodobieństwo, że to są ludzie, którzy mają coś w głowie.
No a na przykład moja znajoma była w Nigerii. I teraz, no jakoś wydaje mi się, że w Nigerii ta sieć internetowa, facebookowa nie jest tak bardzo rozwinięta. Z jednej przyczyny dlatego, że każdy pewnie woli być na plaży. A druga przyczyna pewnie jest taka, że Polaków nie jest dużo, więc moja znajoma była w Nigerii i poznała Polaków w taki prosty sposób, że po prostu poszła do ambasady coś załatwić i ją przy okazji zaprosili na imprezę. I w ten sposób poznała ambasadora, w ten sposób poznała różnych ludzi.
No tak, ale sytuacja, wiesz, sytuacja zupełnie się ma inaczej, kiedy w danym kraju jest 15, mniejszość Polaków naprawdę jest mniejszością.
Nie, ale o czym mówię? O czym mówię, że na przykład Facebook, tak jak ty się zapisałaś do jakichś stowarzyszeń, ja szukam przez Facebooka.
Czy ty wiesz, ile grup facebookowych jest w Danii poświęconym Polakom?
No ile?
Ponad 40.
Tak?
Liczyłam. Nawet więcej.
Wow. No w każdym razie to jest jedno dobre wyjście, ale musimy pamiętać, ja się nauczyłam jednej rzeczy za granicą. Nie można się wstydzić.
Nie można się wstydzić mówić do ludzi. Wchodzisz na przykład do polskiego sklepu i mówisz dzień dobry.
I mówisz dzień dobry, ojczyzno.
Zadajesz pytanie, jeżeli chcesz, jeżeli masz jakiś problem, spytaj o rozwiązanie. Pytaj wszystkich o rozwiązanie. Nie tylko internet może rozwiązać, podać ci odpowiedzi na twoje pytania, ale również inni, <laughs> zobacz.
Gwiazdy!
Ale również sama odwaga może dużo dać.
Jeżeli ktoś chciałby z nami współpracować, albo na przykład coś napisać, albo zrobić nam piękne zdjęcia, albo autografy, to możecie spokojnie na naszym fanpage'u na Facebooku.
Tu jest, tu jest.
Tu, albo będzie, kiedy to tak się, może w tym miejscu. Może być pode mną?
Tak, może być przy tobie.
Tak, no to właśnie tam.
Tak, to możecie też dawać nam różne sugestie, o czym byście chcieli filmy usłyszeć, o czym byście chcieli wiedzieć w związku z polskim.
Krytyki nie przyjmujemy.
Nie.
No dobra, nie.
Nawet konstruktywnej.
Konstruktywna też odpada, więc albo się nas lubi, <laughs> albo nic.
Albo komplementy, albo nic.
Amen.